Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Po zabiegu przeżyłem, wszystko jest ok. Znaczy no, powolutku, powolutku wracam do siebie. Nie będę tutaj pokazywał, że tak powiem, swojego yy, wymęczonego ryja tu gdzież yy, oka, które się kryje pod tym szkiełkiem. Widzę dużo, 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 dużo lepiej. Yy, widzę też, że mam włosy nieułożone, ale mam to, że tak powiem, gdzieś, słuchajcie. Tak jak mówię, zabieg przeszedł doskonale. No to jest kurczę niesamowite, jaki postęp tak naprawdę technologiczny w tej chwili mamy. Dzięki zwykłym, zwykłym kropelkom, których, którymi to oko zostało zakroplone, kompletnie nic nie czułem. A miałem, tak jak mówiłem wcześniej, tam no, nacięcie yy, bodajże trzech milimetrów zrobione i coś tam wkładali, wypłukiwali tą soczewkę, wkładali nową i tak dalej. Oczywiście to jest bez szwów. Szwów się generalnie teraz yy, nie stosuje. I no chyba, że oczywiście, chyba, że nacięcia są większe, no to wtedy się stosuje. Ale tak jak mówię, powolutku dochodzę do siebie i jest, jest naprawdę super. Słuchajcie, przed sekundą tutaj jak sobie przeglądałem no, prasę, powiedzmy, mniej więcej co tutaj się dzieje i tak dalej, natrafiłem na taką informację, że była gwiazda aktorska, była gwiazda filmowa, filmów nie dla dzieci, przekazuje taką informację, że jej zdaniem żyjemy w symulacji. Mało tego, ona nawet przedstawia na to dowody. I tutaj, jak możemy przeczytać, była gwiazda branży właśnie filmów nie dla dzieci, Lena Rhodes, twierdzi, że świat jest symulacją. Aktorka uważa nawet, że ma dowody, którymi może poprzeć swoją tezę. Rhodes, która z filmów właśnie nie dla dzieci przerzuciła się na Instagram i na TikToka, w mediach społecznościowych podzieliła się swoją tezą istoty wszechświata. Otóż twierdzi ona, że wszystko wokół jest symulacją, a dowody na to ma i między innymi takimi dowodami ma być astrologia. I tutaj cytuję: jeśli astrologia jest prawdziwa, a myślę, że jest to dowód na to, że żyjemy w symulacji, osobiście uważam, że astrologia i zodiaki są niezwykle dokładne. Twierdzę tak wyłącznie na podstawie własnych doświadczeń, powiedziała. Według niej osoby, które dzielą jeden znak zodiaku, dzielą również wspólne cechy charakteru. Rhodes twierdzi, że jest tak, ponieważ projektant symulacji się projekty symulacji się rozleniwiły i nie chcą projektować indywidualnej osobowości dla każdej osoby. Wymyślił więc ów projektant Kodowanie lub specjalny system. Jeśli urodzisz się w danym miesiącu, otrzymasz określoną osobowość. Słuchajcie, no co za ciekawa sprawa. Co ciekawe, nie jest to oryginalna i wyłącznie tylko teoria Rhodes, ale teza, którą, która stawia obecnie, którą stawia i którą popiera wielu filozofów oraz naukowców. Co prawda żaden z nich nie próbuje y, podpierać tego y, astrologią, no ale ktoś musi być y, pierwszy. No ta pani, powiem, taka no całkiem sympatyczna. Y, szkoda, może by się jeszcze mogła gdzie indziej pojawić, oprócz Instagrama i tak dalej, bo myślę, że tutaj zalety modelki jak najbardziej, zalet modelki można się jak najbardziej dopatrzeć. No może jest modelką, ja jeszcze o tym w każdym razie nic nie wiem. No ale cóż, jest jak jest. Teraz mam już dużo lepszy wzrok, także mogę tutaj rzeczywiście docenić piękno ów <clears throat> aktorki. Na razie.